Witamy serdecznie wszystkich uczestników i gości na uroczystości ślubowania klas pierwszych. Zapraszamy do wspólnego oglądania i przeżywania tego święta. Rozpoczniemy od kilku ciepłych słów skierowanych do pierwszoklasistów od starszych uczniów naszej szkoły.
Od 1 września tworzycie wraz z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien solidnie wypełniać. Naszym wspólnym obowiązkiem jest pilna nauka. Do niej wdrożą Was rodzice i nauczyciele.
Dziś jest wielka uroczystość, to niezapomniane chwile. Każdy jest ubrany pięknie, każdy się uśmiecha mile. W szkole zapanował nastrój uroczysty i podniosły, a rodzice patrzą z dumą, że ich dzieci tak wyrosły.
Poznajmy się nawzajem, kto jak na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Już staliśmy się uczniami, zaczęliśmy szkolne życie. Gdy mówimy jestem uczniem, co to znaczy, jak myślicie? Że się trzeba uczyć pilnie, do nauki się przykładać, bo gdy byle jak się uczysz, to po prostu szkoda gadać.
Wszystko robić samodzielnie, gdy się nie chce, to się zmusić i pamiętać, że na błędach uczeń też się może uczyć.
Koleżanek i kolegów od nauki nie odrywać i odrabiać zawsze lekcje i porządnie odpoczywać.
No i myśleć też o innych, być życzliwym, a do tego, kiedy trzeba, to pomagać koleżankom i kolegom.
I ze wszystkich sił się starać, zachowywać się wzorowo i odważnie się przyznawać, gdy się zbroi to i owo.
No i bardzo dużo czytać, gdy się czytać nauczymy, bo to mózgi nam rozwija, a rozwijać się musimy.
I nie mówić równocześnie, lecz kolejno się odzywać.
I na lekcji pilnie słuchać, a na przerwie dokazywać.
Sztandar Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Obrońców Westerplatte w Gostyninie wprowadzić. Do ślubowania.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej nr 3 w imieniu obrońców Westerplatte w Gostyninie ślubujemy uroczyście. Swoim postępowaniem dbać o zachowanie postawy godnej ucznia naszej szkoły, młodego gostyninianina, Polaka, Europejczyka. Będziemy okazywać należyty szacunek rodzicom, nauczycielom i wychowawcom oraz kolegom. Będziemy zdobywać jak najlepsze przygotowanie do pracy dla naszej ojczyzny, Rzeczypospolitej Polskiej, a także dla dobra naszych rodzin i drugiego człowieka. O ślubowaniu. Nie przejmujmy się błędami, przychodzimy do szkoły po to, żeby uczyć się, żeby korygować wszystko to, co przekazują nam panie czy panowie. Liczymy, że te 6 lat, które przed wami w naszej placówce, przyniesie takie efekty, takie owoce, że wszyscy będziemy dumni z tego.
Przyszliście 1 września po to, żeby budować kolejny kręgosłup waszego życia. A tym kolejnym kręgosłupem jest zdobywanie podstawowej wiedzy, żeby móc potem budować. Rozpoczęliście swoją drogę na budowie waszego życia. To jest wasza budowa, pierwsza z prawdziwych budów, których przed wami wiele.